Ważne decyzje wywołują dyskusje. To, co dla jednych jest szansą, dla innych jest zagrożeniem. Zaufanie może przerodzić się w niepewność. Potrzebujemy odpowiedzi w świecie wielu perspektyw. Dlatego chcemy usłyszeć każdy głos. Polsat News. Zawsze w centrum opinii.
Życie pisze najbardziej zaskakujące scenariusze.
Filip mi się oświadczył. Jutro idziemy ustalać termin ślubu.
Nigdzie nie pójdziecie. Żadnego ślubu nie będzie. Jestem w ciąży z Filipem.
Jak z codziennymi wyzwaniami radzą sobie zwyczajni ludzie?
To jest moja nowa stylówka, stylizacja znaczy. Jak ci się podoba?
Stylizacja? Stefan, a co ty? Wybierasz się na bal przebierańców?
Trudne sprawy od poniedziałku do piątku o piętnastej w Polsacie dwa.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Fitolizyna Nefrocaps Forte na wsparcie prawidłowego funkcjonowania nerek.
Sponsorem programu jest Link cztery, fundator nagród w loterii dwadzieścia lat Link cztery. Insulan. Na utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.